Otworzyć działalność pomógł mi mój były pracodawca, a mianowicie dostałem wypowiedzenie. Wszyscy w biurze zostaliśmy zwolnieni w ciągu jednego dnia i to mnie pchnęło do tego, co zawsze chciałem zrobić, czyli mieć własną działalność lub własną firmę. Moja firma zajmuje się zarządzaniem projektami inwestycyjnymi. Są to głównie obiekty kubaturowe, takie jak galerie handlowe, hale produkcyjne, hale magazynowe. Koszt realizacji tych inwestycji to było około 110 milionów w Tarnowie, a 85 milionów w Krakowie. To jest duża odpowiedzialność. Jeśli chodzi o początki, było to dość łatwe. Trzeba było po prostu raz w miesiącu zawieźć ileś wydrukowanych faktur czy otrzymanych faktur do księgowego, który wszystkim się zajmował. Po jakimś czasie zmieniłem to na księgowość elektroniczną w postaci firmy infakt i teraz widzę i przychody, i koszty. Natomiast te rzeczy, które miałem od takiego standardowego księgowego, który mnie obsługiwał, to mam w segregatorach, które są w piwnicy. Teraz mam to sprowadzone przez infakt w wersji elektronicznej, mam wykresy i dostęp do wszystkiego online. To jest zapisane nie u mnie na komputerze, którym się może coś stać, tylko jest dostępne na odpowiednim dysku zabezpieczonym i mogę kontynuować tą historię, to znaczy mogę wrócić nawet do informacji sprzed kilku lat, w kilka minut tak naprawdę. Głównie porównuję rok do roku, są tam statystyki, jest zawsze obawa, że może być jakiś przestój, wtedy nadwyżki finansowe trzeba przeznaczyć na koszty. Czy w danym miesiącu czasami się pojawiają straty, jeśli ma się duże koszty, to jest przedsiębiorcy potrzebne. Nie muszę szukać dokumentów w segregatorach, zastanawiać się, gdzie to było. No, jest bardzo wygodne po prostu. To jest ogromna zaleta.